Dziś mam dla Ciebie przepis na idealne naleśniki. Pożywne, smaczne, sprytne i szybkie. Zresztą sam zobacz. Przygotowanie pożywnych i smacznych naleśników zielonych zacznę nie od czegoś innego, jak od koloru zielonego. Aby go mieć, musimy zblendować na przykład szpinak baby. Zobaczcie, jak ja to zrobię. Aby naleśniki były pożywne i smaczne, muszą mieć kolor zielony. Jak go uzyskać? Zblenduję młody szpinak. Szpinak mam już zblendowany, tak oto wygląda. Pachnie świeżością, pachnie wiosną i na pewno zabarwi pięknie nasze naleśniki na zielony kolor. Aby one powstały, co muszę zrobić? Przede wszystkim do dzieży miksera muszę przesiać składniki suche, takie jak półtorej szklanki mąki pszennej, łyżkę cukru waniliowego, czyli cukru z prawdziwymi ziarnami wanilii. Zobaczcie, wszystkie grudki zostały na sicie. One się do naleśników nie dostaną. Składniki suche mam już w dzieży, są niesamowicie napowietrzone. Dodam jeszcze szczyptę soli, a nawet dwie. I całość połączę. Składniki już się pomału łączą, więc za chwilę dodam mokre składniki, takie jak maślankę, mleko, wodę gazowaną, która niesamowicie podbije te naleśniki i sprawi, że będą takie niesamowite małe bąbelki właśnie podczas smażenia, oraz dwa całe jaja. Całość mieszam w jednolitą, rzadką masę, jak na naleśniki. Kiedy nie ma już grudek, a składniki połączyły się w jedną całość, nadeszła ta chwila, aby zmienić te naleśniki w te właśnie pożywne i zielone. Szpinak dodaję do pozostałych składników. Zobaczcie, za chwilę z tego ciasta powstanie piękny zielony kolor. Ciasto mam już jednolite, w pięknym zielonym kolorze. Teraz pozostawię je na około pół godziny, aby odpoczęło, a następnie zacznę smażyć na rozgrzanej i lekko naoliwionej patelni.
Naleśniki mam już usmażone, są jeszcze gorące, ale zobaczcie, jak są pięknie zielone. Już bym je zjadł, ale to nie koniec, ponieważ brakuje jednego składnika. Dodam do nich niesamowicie pożywny i naturalnie pyszny składnik. To będą parówki. Parówki sto procent z szynki. Parówki mogłem wcześniej sparzyć, bo nie wiem, czy wiecie, ale parówek się nie gotuje, tylko się je parzy. Ale nie jest to konieczne, ponieważ naleśniki są jeszcze gorące. Co teraz zrobię? Biorę jedną parówkę, w której nie ma konserwantów, jest tylko mięso i przyprawy. I zawijam szczelnie w zielonego naleśnika. Kiedy parówki mam zawinięte w gorące naleśniki, kroję teraz jak sushi, na plasterki. Od razu układam na talerz. Właśnie poznałeś mój przepis na niesamowicie pożywne i pyszne naleśniki. Napisz w komentarzu, jaki jest Twój przepis na idealne naleśniki.